Jak wiadomo, kobieta zmienną jest, tak też moje włosy się zmieniały na przestrzeni czasu. Zaczynałam, że tak powiem, swoją młodość od długich, falowanych włosów, <laughs> które były bardzo niesforne, po czym zdecydowałam się na ostre cięcie, że tak powiem. Decyzja niezbyt trafiona z tego też względu, że moja koleżanka fryzjerka eksperymentowała również z kolorem, a wtedy był boom na pasemka, więc <laughs> moje włosy wyglądały trochę jak zmoknięty kurczak. <laughs> I jakby praca nad tym, żeby się pozbyć tego z włosów, była bardzo długa, więc jakby doświadczenia były różne. Dobrze się czułam też w krótkich włosach, fryzura typu bob. Od jakiegoś dłuższego czasu nie ścinałam włosów, sobie swawolnie rosły. Teraz jestem matką 5-miesięcznego synka i chciałabym coś zmienić w swoim wyglądzie, żeby nabrać świeżego powietrza w płuca.
Pierwszy fryzjer. To była moja najgorsza historia. Postanowiłam, że sobie odłożę pieniądze i pójdę do fryzjera. No i poszłam. Zrobiła mi tak okropną fryzurę, a że nie chciałam ścinać na krótko, więc się męczyłam, robiąc kitki, chowając włosy do czapki, także to jest chyba moje najgorsze doświadczenie. Postanowiłam, że już nigdy w życiu nie pójdę do fryzjera w małej miejscowości, jest chyba zbyt małe doświadczenie.
Przede wszystkim pod uwagę bierzemy kształt twarzy. To jest najważniejsza rzecz. Wiadomo, że twarzą taką, która jest idealna, jest twarz owalna. Bardzo mało osób ma taką twarz, więc przede wszystkim musimy skorygować to, co jest poza tym owalem. No, u koleżanki był taki lekki kwadrat, więc musiałyśmy ją trochę wyciągnąć w górę i skorygować boki, zasłonić jej troszkę policzki. No i wyszło, myślę, że bardzo fajnie. Fryzura taka trochę szalona, bez modelowania jakiegoś wielkiego, bez trudności jakiejś w układaniu. Tym bardziej, że jej się kręcą włosy. I to jest druga sprawa, dobór fryzury też zależy od tego, jakie są włosy. Bo no nie wszystkie włosy można obciąć na wszystkie sposoby, którymi się posługujemy. Także myślę, że tutaj pierwsza rzecz to jest kształt twarzy, a druga rzecz to włosy. Oczywiście potem można też skorygować to bardzo ładnie kolorem, więc no, dużo rzeczy możemy zrobić.
Po dzisiejszym strzyżeniu oczekuję, że jak rano się obudzę, to będę miała piękną, cudowną fryzurę. Wiadomo, że to nie jest, że tak nie będzie, ale na pewno, że jak wysuszę sobie włosy, że będą się w miarę okej układały.
Na pewno warto podążać za trendami, bo ktoś je wyznacza, ktoś, kto króluje na rynku i na świecie, ale nie zawsze jest to dobre dla nas samych, bo nie zawsze czujemy się w tym, co akurat jest na rynku. Poza tym w tej chwili jest tyle firm, które preferują różne rodzaje i różne style, że myślę, że w zasadzie można sobie dobrać coś dla siebie. Ale na pewno trzeba iść z duchem czasu. Bardzo ważne jest na przykład, żeby włosów kręconych nie obciąć na piórka, bo no, będzie siano, tak? No chyba że jest to efekt zamierzony, a też takie się robi. Na pewno rodzaj włosów i na pewno rodzaj fryzury, którą się tnie. No i umiejętności fryzjera. No nie ukrywam, że nie wszyscy potrafią strzyc maszynką, nie wszyscy potrafią strzyc brzytwą. Wyobraźnia, technika, to wszystko połączone ze sobą i ten artyzm, który preferujemy, to jest właśnie dobre cięcie. Że te włosy, nawet jeżeli pół roku nie pójdziemy do fryzjera, nie będziemy ich podcinać, obcinać, one będą się układać i będą dobrze wyglądać. To jest kunszt fryzjerski.
U naszej klientki dzisiaj wykonaliśmy strzyżenie na sucho. Strzyżenie na sucho z tego względu, że nie chcieliśmy tutaj, że tak powiem, włosów diametralnie skracać. Obcięliśmy je kompaktowo na prosto, zwyczajnie. Końce żeśmy ładnie wyszczępili, wypiórkowali. Strzyżenie wykonywane tylko na sucho z tego tytułu, że na mokro tego strzyżenia po prostu zrobić się nie da. Wtedy nie ma tych równych odcięć na długości włosa, tylko włos przechodzi praktycznie w jedną całość i klientka i czy ma włosy proste, kręcone, czy sobie na szczotkę ułoży, czy nie, to włos zawsze będzie się ładnie, ładnie układał.
Jestem bardzo zadowolona z mojej nowej fryzury. Jest odświeżona, lekka, doskonale pasuje do kształtu mojej twarzy. Bardzo dziękuję Piotrowi za zrobienie takiej fryzury.
Jestem bardzo zadowolona z fryzury, jest super, jest lekka, zwiewna, widać, że nie będę musiała ją rano układać i jestem bardzo zadowolona.